Pomidory. Już nie musimy za nimi tęsknić przez długie wieczory zimowe. Dziś dostępne są w sklepach przez cały rok. Dzieje się tak za sprawą szklarni, które zajmują się ich uprawą. Do szklarni zaś na bieżąco muszą być dostarczane odpowiednio przygotowane rozsady, z których będzie można produkować owoce. Dziś zobaczymy, jak przygotowywane są rozsady pomidorów. W tym celu odwiedziliśmy szklarnię Grupy Producentów Rozsad Krasoń. Przyjrzymy się rozsadom bezglebowym. Zobaczymy, jak powstają siewki szczepione dwupędowe. Brzmi skomplikowanie? Zaraz dokładnie wyjaśnimy, o co chodzi. Zaczynamy od wysiewu. Nasiona pomidora zostaną umieszczone w podłożu z wełny mineralnej, powszechnie stosowanym przy tego typu uprawach. Przed wysiewem podłoże jest podlewane pożywką z wody i nawozów wieloskładnikowych oraz mikroelementów. Nasiona pomidora, które naturalnie mają nieregularny kształt, umieszczone są w specjalnej otulinie. Jest to niezbędne dla maszyny, która na linii do wysiewu automatycznie układa je w podłożu. Następnie nasiona przykrywane są wermikulitem, minerałem, który ma dużą zdolność zatrzymywania wilgoci. Chroni też delikatne nasionka przed bezpośrednim promieniowaniem słonecznym. Dalej nasiona trafiają na 2 doby do kiełkownika, gdzie panuje wysoka wilgotność, a temperatura wynosi od 26 do 28 stopni Celsjusza. To idealne warunki do kiełkowania nasion. Po tym czasie trzeba zmienić otoczenie i poczekać na pierwsze wschody roślinek. Po 9 dniach od wysiania mamy już siewki, które teraz trzeba posortować na poszczególne klasy jakości. Odbywa się to znów na automatycznej linii. Kamery fotografują poszczególne siewki, a komputer przydziela je do odpowiednich klas, pierwszej, drugiej lub trzeciej. Tak posegregowane rośliny robot odkłada na tacę. Czas na szczepienie. Sadzonki pomidorów będą służyć w szklarniach jako rośliny całoroczne. Muszą więc nie tylko rodzić ładne i smaczne owoce, ale też wykazywać wigor i odporność przez cały rok. Dlatego szczepi się dwie rośliny. Podkładkę stanowią odmiany, które odznaczają się mocnym ukorzenieniem i są odporne na choroby. Za rodzenie owoców odpowiadają zaś odmiany szlachetne. Podkładkę się odcina tak, żeby została sama łodyga. Na łodygę nakładany jest silikonowy klips. Do niego zaś wsuwana jest odmiana szlachetna.
Wzrastanie dwóch odmian odbywa się w foliowych tunelach, gdzie panują odpowiednie warunki. Wysoka wilgotność ponad 90% oraz temperatura od 22 do 24 stopni Celsjusza. Po zrośnięciu czas na sadzenie. Jako podłoże posłużą kostki ze znanej nam już wełny mineralnej. To bardzo sterylne podłoże, wolne od patogenów obecnych w glebie. Gwarantuje o wiele mniej zabiegów chemicznych niż przy uprawach glebowych. Podłoże jest płukane z wszelkich pyłów i nasączane pożywką odznaczającą się odpowiednim pH oraz stężeniem składników odżywczych. Na koniec siewki trafiają do kostek. Rośliny odbierane są z linii i odwożone do wybranych naw. Po 3 dniach odcinany jest wierzchołek. Dzięki temu rozsada wypuści nowe pędy. Szklarnia podzielona jest na bloki klimatyczne dostosowane do poszczególnych etapów wzrostu rośliny. Temperaturą, stopniem naświetlania oraz wilgotnością powietrza steruje komputer klimatyczny. Podlewanie odbywa się przy wykorzystaniu wody deszczowej oraz wody z własnych studni, uzdatnianej w zakładowej stacji. Nadmiar wody jest odbierany i po przefiltrowaniu ponownie wykorzystuje się ją do podlewania roślin. Wracamy do naszych rozsad. Po odcięciu wierzchołków w kostki wbijane są patyki, po których będą się piąć pędy. Można ustawić odpowiednią ilość patyków oraz kąt, pod jakim maszyna wbije je w kostkę. Rozsady wzrastają w odpowiednich warunkach. Gdy zaczną się stykać liśćmi, trzeba je rozstawić do około 9 kostek na metr kwadratowy. Żeby roślina się nie przewróciła, łączy się ją z patykiem za pomocą klipsa. Od momentu siewu do czasu, kiedy rozsady można zawieźć do klienta, mija około 60 dni. Wówczas rośliny pakowane są na popularne w ogrodnictwie wózki duńskie i wysyłane do szklarni specjalizujących się w uprawie pomidorów. W ciągu roku w szklarniach Grupy Krasoń przygotowywanych jest około 10 milionów rozsad pomidorów. Fabryki w Polsce. Zasubskrybuj kanał, a na pewno niczego nie przegapisz. A jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o prezentowanej w odcinku firmie, odwiedź portal fabrykiwpolsce.pl.